Trochę w piżamie, trochę nieubrany, ale no.
O, zobacz tu do pana. Oli.
Oli.
Oliwier.
Za Można zapalić to światło? O, witamy tutaj też.
Oli nie...
Tak, tu trzeba tego dwójce wyłączyć.
O właśnie, można wyłączyć.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Można wyłączyć.
O, to będzie ryk.
O, cześć. Witamy Oli.
Oliwier.
Halo. Halo, dzień dobry, nie ma bajeczek.
Na weselu chyba będzie przez chwilę, czy nie?
Będzie, będzie, będzie.
Będzie, ale przez chwilę.
No to wiadomo, bo to dziecko.
Proszę.
Na obiad tylko.
O, dziecko w piżamie. No wyłączyli bajki, widzisz, bo ty zobacz, pani. Zobacz, halo, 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 halo.
No jestem ciekawy, jak tam z tymi motorami wyjdzie przejazd. Czy da radę coś?
No, tak miało być
Jak będzie padało, to będzie
Nie, bo ogólnie mają, ja już też do
pięknie.
lipa.
chłopaków pisałem, przyjadą pod garaż, nie?
A przyjadą pod garaż.
No przyjadą po nas i stąd, i stąd pojedziemy pod niego.
A no to dlatego D J się pyta, czy może przyjechać.
Ale no zobaczymy, jaka będzie pogoda. No, e, wiesz, to jest tylko tak, że ja zadzwonię i że będzie ładnie, to sami przyjadą, a jak będzie
Czyli jesteśmy na telefonach.
No.
dupa, no to co zrobisz?
A chłopaki z Elbląga, czy przyjeżdżają?
Z Elbląga, z Elbląga, no.
Tak.
Ilu, ilu gdzieś na motorach?
Nie wiem, z dwudziestu, trzydziestu. Jeszcze z Pasłęka niby mieli,
O ja.
Zależy, jaka pogoda będzie.
mieli przyjechać i...
No.
No ale nie wiadomo, co będzie.
Tak, jak taka akcja przypadnie, to będzie tragedia, nie?
Na trzydzieści liczyliśmy.
Ja słyszałem, że race będą.
Będą na co. Jak będzie pogoda.
No to można...
Są, są do sesji yy, dymy.
Bo będą mokre, nie.
Kolorowe dymy.
Super.
Także aby tylko dopisała pogoda, no chyba się będziemy modlić. <laughs> Żeby nie padało. Może być pochmurno, aby nie padało.
Ja pojadę w deszcz.
Ty to, ty to jesteś wariat, także on będzie na pewno na motorze.
A taka teraz była pogoda piękna, nie?
No.
Teraz ma się wszystko skopcić trochę.
No mogliśmy zrobić coś wcześniej.
No niestety, no.
Nie było terminu.
Krzysztof, i tak zorganizowaliśmy wesele w trzydzieści dni, w miesiąc czasu.
No, to jest rewelacja.
To jest
Zobaczymy, czy bramy jakieś będą.
survival.
Czy jesteście przygotowani na bramy?
<laughs> Jesteśmy, jesteśmy, no tu...
Cukierki, wódeczka musi być.
Tak jest. No i setki dla motocyklistów też są.
Dobra. No, oczywiście. No myślę, że będzie fajnie, tylko żeby nie padało.
To prawda.
Jak będzie padać, to trudno, będzie atrakcja padająca.
Będziemy na motorach jecha- jechać z parasolkami.
Tak jest.
W płaszczach przeciwdeszczowych.
Płaszcze!
Kupimy płaszcze przeciwdeszczowe.
Tak.
Powoli, powoli dojadą.
Tak jest.
O to chodzi.